Siemaneczko, z tej strony Dawid, a to czas na poradnik z hardcora.
Just like this.
A więc tak, yy, przejdźmy dzisiaj do enchantowania. W zeszłym odcinku pokazałem wam, jak zrobić żółwia, żółwia bojowego, e, czyli inaczej tam dla kogoś y, zwanego grzybkiem i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj wam pokażę, jak enchantować dane rzeczy na jeden osiem. Na przykład dana osoba chciałaby sobie pograć y, na wersji jeden osiem i nie umie enchantować. Chciałaby pograć na skafie i nie umie enchantować rzeczy takich jak y, cały set, mieczyk, kilof i tak dalej. A więc tak, wkładamy daną rzecz do enchantu na wersji jeden osiem. Oczywiście na jeden siedem dwa automatycznie dajesz. Już tutaj masz y, pasek y, na biało, ale tutaj musisz jeszcze dodać lapis. Oczywiście, jeśli mo-, możecie tutaj dawać ile chcecie lapisu, ile chcecie, to i tak y, wam dużo nie zabierze. Jak widzicie, Fire Protection cztery. Tutaj macie Protection cztery. Widzicie? Piszę tam Protection cztery i pytajnik. Jeśli odpowiada wam ten enchant, no to wiadomo, enchantujemy. Tutaj mamy Protection trzy, tutaj mamy Unbreaking trzy. No ale jak chcemy mieć jakiś inny enchant, no to wkładamy jeden lapis, niepotrzebnie używać zbyt dużo. Wkładamy i to do, obojętnie do mieczy żelaznych, kamiennych, drewnianych, kilofów, kamiennych, e, złotych, e, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście dla tych zbędnych rzeczy, żeby szło enchantować, to tak jak przekładanie, y, dan-, danej rzeczy. A więc tak, jak tutaj przełożyliśmy tą rzecz, mamy Protection cztery, enchantujemy. I co mamy? Protection cztery, Respiration trzy, Unbreaking trzy. Teraz jeszcze nam zostały buciki, a więc tak, wkładamy, bierzemy, wkładamy, nie, wkładamy, bierzemy, wkładamy, nie, wkładamy, bierzemy, wkładamy, nie. I tak na okrągło. A więc tutaj widzicie już enchant. Bierzemy. No i cztery trzy secik, powiedzmy, że już jest. Teraz przejdźmy do mieczyka. Wkładamy, patrzymy. Nie. Czyli dajemy znowu miecz, y, lapis. Oczywiście tutaj, y, do enchantowania danych tam setów Trzeba mieć przynajmniej y, staka bloków, bo jeśli nie będzie się miało y, dużo lapisu, no to zleksza kappa. A więc tak, enchantujemy dalej. Mieczyk, nie. Tak, dajemy tu, pyk, pyk, pyk. Nie. Pyk, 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 pyk. O, Sharpness cztery. No to co, bierzemy, nie? No i Sharpness cztery, Looting trzy, no to już mamy na Endermany. A więc teraz tak, przejdźmy do kilofa. Jeśli mamy już kilof diaksowy, patrzymy, co nam wychodzi. Efficien- Efficiency cztery. Jeśli dana osoba chce mieć to Efficiency cztery, to po prostu bierze. Ale jeśli chce już mieć na przykład Fortune trzy, to tak na okrągło, czy Unbreaking trzy i tak dalej, i tak dalej. Mnie akurat by y, interesowało Fortune trzy, a więc tak, bierzemy, bierzemy Fortune trzy, Unbreaking trzy. A więc tak, jeśli myśleliście, że enchantowanie na wersji jeden osiem sprawia jakąś trudność, myliliście się. Jest to jeszcze lepsze i łatwiejsze od enchantowania na jeden siedem dwa. Oczywiście trzeba mieć dane materiały, e, czy tam coś innego do tego enchantowania. A więc tak, jeśli spodobało wam się, wiecie, co macie zrobić. Myślę, że, myślę, że pomogłem. Z tej strony Dawid i żegnam się z wami. Siema!